Witajcie kochani, kolejny odcinek z serii Eko Życie. Witam serdecznie wszystkich, którzy mnie znają i ci, którzy pierwszy raz dzisiaj będą mieli okazję posłuchać tego, co dla Was przygotowałam. Jesteśmy w takiej kolejnej miniserii, którą nazwałam Eko Życie i dzisiaj odcinek o eko kuchni. Jak widzicie, tu jest taki łobuz mały, który co chwila mnie szturcha i mi przeszkadza, bo ma bardzo duże potrzeby na głaskanie. No tak, ale skoro bierzemy pod lupę ekokuchnię, to spróbuję Wam pokazać nie tyle jak zdrowo gotować, tylko jak eko zbudować sobie poprzez pewnego rodzaju nawyki, które będą się wiązały z oszczędzaniem, z eliminacją zbędnego plastiku, z niemarnowaniem żywności. Zresztą to są takie triki i takie elementy, które ja od lat wprowadzam <clears throat> do swojego życia i może Wam się spodobają, więc jeśli Was coś takiego interesuje, to oczywiście dajcie kciuka, zasubskrybujcie kanał, dajcie swoją oznakę akceptacji na tego rodzaju spotkania, bo na pewno wtedy będzie ich więcej i wtedy Marek i Ewelina będą jakby prosili jeszcze o to, żebym przychodziła do Was i tutaj uzupełniała tą przestrzeń, cudowną przestrzeń w tematy związane ze zdrowiem. No dobrze, to lecimy. Punkt numer pierwszy to takie trochę zaczynamy od kuchni, ale spoza kuchni to są, kochani, świadome zakupy. Świadome zakupy, ale też i przechowywanie tych zakupów, czyli żywności, takie ekonawyki. I oczywiście będę mówiła o banałach, bo to, co my powinniśmy wykonywać jako nawyki, często poprzez pośpiech, poprzez pewnego rodzaju ignorancję nam ucieka. I to nie jest coś, co ja teraz, wiecie, wymyślę i to nie będzie wymyślanie koła na nowo, tylko to będą rzeczy, które Wy już dobrze, doskonale znacie, więc ja je tylko przypomnę. Oczywiście kupowanie rzeczy, produktów na wagę jest dużo bardziej eko, a właściwie to w ogóle jest eko, w porównaniu z kupowaniem rzeczy w woreczkach, folióweczkach, opakowaniach i wszystkim, co je opakowuje w mniejszych ilościach, bądź nawet w jednym opakowaniu jest kilka woreczków. To wszystko, słuchajcie, jest plastik, to wszystko jest chemia. Nie dosyć, że te opakowania wydzielają toksyny, które przechodzą do pożywienia, to jeszcze my to potem w śmieciach wywozimy na wysypisko, no i stąd się bierze góra niepotrzebnych śmieci, bo jeśli każdy z nas by miał na celu i miał taki nawyk i kupowałby jednak te produkty, które są mniej opakowane, no to wiadomym jest, że produkcja na skalę globalną tego całego brudu byłaby dużo mniejsza, ale to oczywiście wymaga edukacji. My dzisiaj tylko mówimy o takich haczykach, ale zanim przejdę dalej, powiem Wam, że mieszkając w Norwegii jestem pełna zachwytów w zasadzie do osoby, która wymyśliła to, że na przykład pojedyncze papryki są opakowane w folię. No to ja się z tym w ogóle nie zgadzam, bo papryka to jest warzywo, to jest jakby żywy pokarm i to jest w sztuczną foliówkę zapakowane i tak jest sprzedawane. Więc generalnie wracając do punktu numer 1, najlepiej i polecam Wam kupować produkty na wagę, nie popakowane w dodatkowe opakowania sztuczne, nawet papierowe, ze względu na ich mnogość są zbyteczne, bo możesz mieć swoją torebkę, bo możesz mieć swoją lnianą torebkę, bo możesz mieć swoje torby wielokrotnego użytku. Ja wiem, że jakby cała misja eliminowania plastiku w marketach na przykład, czy dużych sklepach jest znowu od lat i naprawdę wiele ludzi chodzi ze swoimi siateczkami na zakupy, natomiast cały czas jednak te plastikowe torby w sklepach są, cały czas są kupowane i to obserwuję oczywiście, robiąc sama zakupy. I żebym nie była hipokrytką, zdarza mi się czasami taką też torbę, jak zapomnę, kupić. Natomiast mam taką potrzebę wewnętrzną i to jest taka moja właśnie ekopostawa, że jeżeli ja już kupię ten plastik i będę miała tą foliową torbę, to ja dam jej jakby drugie, trzecie, czwarte wykorzystanie, czyli żeby zminimalizować jej szkodliwość w aspekcie globalnym, czy nawet w aspekcie lokalnym, ale jakby mojego życia, to im więcej razy ja z niej skorzystam, tym mniejsza będzie niejako szkoda w moim mniemaniu, w moim myśleniu, w mojej takiej misji, dlatego że najgorsze, co możesz zrobić, to ją kupić, jakby wykorzystać ją jednorazowo na przyniesienie rzeczy do domu i potem zwinąć i wyrzucić do śmieci. I ona tak naprawdę z perspektywy jakby jej żywotności mogłaby jeszcze być, nie wiem, workiem na inne odpadki albo mogłaby być torbą do przechowywania rzeczy choćby w piwnicy, cokolwiek wymyślisz i dasz jej drugie życie, to ona będzie dla mnie bardziej eko niż jak zrobisz inaczej, ale się rozgaduję, a to miały być szybkie odcinki. Słuchajcie, szklane pojemniki, szklane słoiki zawsze będą lepsze od plastików. Oczywiście ja też tutaj muszę nadmienić, że mam w domu bardzo dużo pojemników, opakowań, które są plastikowe, są niby z dobrego plastiku, bo jest to markowy produkt do jakby obsługi w ogóle kuchni, ale generalnie chodzi o to, żeby z tego rezygnować. Te takie najbardziej spotykane plastikowe pojemniki, kubki, foliówki, <clears throat> one oczywiście tutaj będą jednak tymi bardziej szkodliwymi. No i pamiętajcie, że otaczanie się, ja o tym mówiłam chyba na jakimś poprzednim odcinku, takimi rzeczami powoduje też, że my energetycznie jesteśmy tym plastikiem trochę obarczeni. Już nie mówiąc o tym, że ten plastik emituje też toksyczne substancje do naszego otoczenia, naszego domu i skoro się nim otaczasz, to on cały czas cię absorbuje, a już generalnie przechowywanie w tych plastikach, nalewanie gorących posiłków, które powodują roztapianie i wytapianie pewnych toksyn z tych plastików, to jest naprawdę głęboki temat i można by było gadać i gadać. Ja dzisiaj rzucam inspirację. Oczywiście w związku z tym, że mówimy o opakowaniu, no to nie mogę nie powiedzieć o folii aluminiowej, która jest notorycznie używana w kuchni, a jeżeli jesteś ciekawy, ciekawa, co ta folia robi i dlaczego warto z niej zrezygnować, to znajdź sobie dodatkowe informacje choćby w naszym ukochanym wujku Google. Ciekawostką w stosunku do tego właśnie tematu pakowania są takie, słuchajcie, woskowe owijki. Ja do niedawna tego nie znałam. To jest hit, który Paweł zakupił ostatnio i testujemy i to się fajnie sprawdza. To są takie jakby ściereczki to jest właśnie alternatywa choćby do folii spożywczej, z taką woskową strukturą, którą można różnie formować, którą można jakby wielokrotnie używać, czyścić i używać. Naprawdę świetne rozwiązanie i myślę, że możecie również poszukać w internecie o tym więcej, zakupić i potestować. Ja to mam, ja testuję. U nas się to sprawdza, chociaż tak jak powiedziałam, no nie jest to alternatywa na zawsze i na wszystko, ale jest to świetne rozwiązanie do znowu posiadania takiego produktu, który jest wielokrotnego użytku, żeby jego wyprodukowanie nie szło jakby na marne i na jeden raz tylko na użytkowanie. Punkt numer 2 naszej ekokuchni to jest niemarnowanie jedzenia i kreatywne sposoby przetwarzania odpadków albo po prostu pozostałości, które nam w kuchni zostają. I to jest, słuchajcie, mega łatwe dla osób, które w ogóle się nad tym tematem pochylą, bo generalnie czerstwy chleb dla jednego, ja nie lubię takiego w ogóle też starego pieczywa, zresztą mało pieczywa jem, a jak już jest stare, to też go nie lubię, ale Paweł na przykład bardzo często robi z niego tosty.
Podsmaża go na przykład na patelni i już znowu teraz nie wchodzę w temat, jak go smaży, w czym go smaży, czy na oleju, czy na smalcu, bo to też jest temat tego, czy to jest zdrowe albo bardziej zdrowe, czy mniej zdrowe. Mówię tylko o alternatywach, mówię o tym, że ja na przykład, jeżeli już miałabym zaproponować Wam rozwiązanie na czerstwe pieczywo, to numer 1 bułka tarta, czyli jeżeli używasz bułki tartej w kuchni, to najchętniej ja bym zrobiła z tego po prostu panierkę do swoich innych potraw, które w tej kuchni przyrządzam. Przejrzałe owoce. Oprócz tego, że moim zdaniem w ogóle to właśnie takie bardzo dojrzałe owoce, bardzo miękkie, bardzo soczyste, to są te owoce, które my w ogóle powinniśmy jeść, a nie te twarde, nie te takie nie do końca, wiecie, jeszcze słodkie i soczyste. Ale pomijając to, wiadomym jest, że te właśnie takie bardzo dojrzałe często są też przez nas traktowane jako takie już do utylizacji, a z nich można zrobić soki, smoothie, ciasta i <clears throat> je dalej wykorzystać. Generalnie w ogóle powiem Wam szczerze, że ja mam taką koncepcję swoją prywatną właśnie eko-kuchni, że moje gotowanie, czy w ogóle planowanie posiłków polega na tym, że ja sprawdzam, które z posiłków wymagają już natychmiast obróbki, zrobienia, wykorzystania. Czyli pomimo tego, że mam jakiś plan typu, że mam dzisiaj ochotę na coś, to mimo wszystko nakładam na to taką maskę, nakładam na to taką zasadę, że mimo wszystko najpierw wykorzystuję produkty, które już powinny być zużyte, żeby ich nie wyrzucić, co też jest dodatkowym elementem ekokuchni, bo ja nie lubię i właściwie nie praktykuję wyrzucania jedzenia. Lecimy dalej. Na przykład w ogóle obieranie warzyw, grubą skórkę, którą i potem obierki wyrzucacie, to też nie musi tak być. Możecie z obierków, różnych obierków, różnych warzyw robić różne rzeczy, już nie mówiąc o tym, że w ogóle nie musicie obierać tych warzyw, bo są sposoby na to, żeby je oczyścić, a ich nie pozbyć tej warstwy mikro, makro elementów, które znajdują się bardzo płytko pod skórką wierzchnią i szczerze mówiąc w większości warzyw i owoców to właśnie tam jest największy skarb, a obierając je się jego pozbywacie. Więc to znowu są dwa tematy, ale na przykład bardzo często zauważam u ludzi, którzy brokuła obierają w taki sposób, że jedzą tylko koszyczki, a łodygi wyrzucają. Ja nie mogę jakby zaakceptować wyrzucenia części warzywa, które jest jadalne, do śmieci. Przecież z tego nadal można zrobić pożywienie, można zrobić zupę, można zrobić krem. Jeżeli nawet nie lubisz w wersji ugotowanej czy zblanszowanej tej części brokuła, to można z tego zrobić coś innego, choćby też sałatkę. Paweł robi pyszną sałatkę z brokuła i wykorzystuje również oprócz tych drzewek, wykorzystuję też łodygę, co mi się bardzo podoba. Oczywiście tutaj tych pomysłów na to, jak wykorzystać i dać drugie życie tym produktom jest wiele. Na przykład jak robisz soki, masz pulpę. Pulpa z marchewki, pulpa z jabłkiem ewidentnie się nadaje do zrobienia ciasta bezglutenowego, nadaje się do zrobienia muffinek, a nawet chleba. I powiem Wam, że ja takie nawyki wprowadzam już od dawna w swoim życiu. Wyrzucanie czegokolwiek jest dla mnie takim elementem, że zawsze mam wyrzuty sumienia, łącznie z tym, że obierki, o których już wspomniałam, mogą nie tylko służyć na dalsze przetwarzanie i tworzenie z tego chipsów, tworzenie z tego jakiegoś posiłku, który może być normalnie dla Ciebie w ciągu dnia jako przekąska, bądź jako nawet pełne danie, to jeszcze oczywiście jest tu fajny pomysł używania ich do tworzenia kompostownika, do robienia czegoś, co znowu da nam podstawy do, nie wiem, choćby ekohodowli, o której zaraz powiem. Bardzo ważną ekonawykiem i też ubolewam, bo przyglądając się swoim znajomym, nawet w rodzinie, może czasami nawet swoim dzieciom, które tam czasami też uszczypliwie koryguję, to jest oszczędzanie wody i energii. Kochani, to nie chodzi o to, czy mnie stać na to, że płynie woda z kranu. To nie chodzi o to, że dzieci w Afryce tej wody nie mają, chociaż każda z tych tendencji <laughs> jest prawdziwa. Tylko chodzi o to, że po co zużywać źródła naturalne, które idą, że tak powiem, w kanał, a dodatkowo i tak musisz za nie zapłacić. Więc takie myślenie eko, zaczynając od Twojego jednostkowego domostwa, a promowane na skalę miasta, państwa czy nawet całego świata, da ogromne korzyści dla nas wszystkich, już nie mówiąc o tym, że zasoby wody naprawdę, bo to nie chodzi też o to, że odkręcasz kran i woda leci, ale myśląc o tym daleko, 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 zasoby wody są coraz to mniejsze na naszej planecie. Ale już tak nie mówiąc górnolotnie, chociaż jeżeli jesteś przyzwoitym, że tak powiem, obywatelem i osobą, która nie chce wydawać na marne pieniędzy, to pomyśl o tym, że każda kropla, każdy litr wody puszczony w kanał bez wykorzystania jest zmarnowanym Twoim złotówką, dolarem czy euro, które tak naprawdę mógłbyś wykorzystać, wydać na coś innego. Podobnie jest z prądem. Ja mam taki nawyk chodzenia i gaszenia wszystkich świateł, które w domu niepotrzebnie się palą. Nie uważam, żeby sprzęty w domu musiały być wszystkie powłączane, bo nie wszystkie potrzebujemy. Oczywiście kupowanie ekosprzętu, czyli z tą zminimalizowaną ilością zużycia, jest pewnego rodzaju alternatywą, ale tutaj też się można dać złapać na różnego rodzaju haczyki producentów, więc nie dam Wam rad na każdą okoliczność. Chodzi o pewnego rodzaju świadomość.
Tak, chodzi o pewnego rodzaju świadomość i ja absolutnie byłabym za tym, żeby otaczać się tylko tym, co naprawdę potrzebujesz. Czyli nie mieć urządzeń, z których nie korzystasz, a są włączone do kontaktu i ktoś ci powiedział, a to mało prądu pali. No tak, ale mało prądu razy 10 urządzeń w domu, razy tydzień, miesiąc i rok, to są twoje niepotrzebnie wydane pieniądze, już nie mówiąc o tym zanieczyszczeniu do przyrody, które też za tym się jakby niesie. No dobra, przyszło mi do głowy jeszcze coś, o czym nie powiedziałam wcześniej, co się wiąże troszkę z eko przechowywaniem, a może też chociaż o przyrządzaniu posiłków zaraz będzie. Dobra, to lecimy dalej. Sprzątanie. Sprzątanie, dbanie o kuchnię. Czyli oczywiście mówimy tutaj o wszelkiej chemii, którą macie, od płynu do mycia naczyń, tabletki do zmywarki, poprzez płyny, które szorują wasze kuchnie z tłuszczu, są bardzo, ale to bardzo toksyczne, do płynów, którymi szorujecie blaty, a potem zjadacie spożywcze produkty, które na nim leżą, płyny do podłóg, płyny do okien, nie wiem, choćby firanki, które w oknach wiszą i które też są nafaszerowane jakąś chemią, bo je wypraliście w jakimś tam płynie i tak dalej. I zwróćcie uwagę, jak to się pięknie, pięknie, cudownie ze sobą uzupełnia w taką toksyczną bombę, którą wy każdego dnia absorbujecie i wdychacie i zjadacie i bez poczucia świadomości, bez eliminacji tego wszystkiego, z każdym dniem jesteście bardziej zatoksycznieni i wasze organizmy są coraz bardziej obciążone tymi toksynami, bo to się kumuluje. Ja też o tym mówiłam we wcześniejszym odcinku, że to nie jest kwestia jednego użycia, jednego dnia. To jest kwestia kumulacji tych toksyn przez całe nasze życie. Jeżeli całe życie korzystasz z pewnych środków, to to tak na dobrą sprawę z perspektywy 20, 30, może 50 lat się odkłada w Twoim ciele i daje Ci tutaj pewnego rodzaju gwarancję, że Twoje możliwości detoksyfikacyjne i działanie układu immunologicznego, który ma za zadanie oczyszczać Cię z tego, na pewno nie jest tak silne z perspektywy ilości tych bodźców, jakbyś sobie tego życzył. Więc tylko od Ciebie zależy, jak Ty zaprojektujesz tą kuchnię, jakich będziesz używał środków i czy one będą chemiczne, czy będą bardziej naturalne, bo przypomnę, że płyn do czyszczenia, tabletkę do zmywarki czy płyn do mycia naczyń można przygotować w zdrowszej odsłonie, można kupić nawet pewną formę ekologicznego płynu, jeśli musisz je używać, a jeśli w ogóle jesteś otwarty na totalnie innowacyjne rozwiązania, ja takie mam, ja wiem, jak to zrobić i ja z takich korzystam, to możesz zakupić ścierki, czyściwa, szmatki, rękawice, bo to są różne formy, na przykład z nanosrebrem, z funkcją czyszczenia, sprzątania z użyciem tylko i wyłącznie wody. I takie rozwiązanie też Ci serdecznie polecam. <laughs> Generalnie kto używa środków czystości takich chemicznych, i to zobaczcie, że ja nie wyszłam z kuchni, a potem jeszcze są inne pomieszczenia w domu i które też mają dla siebie żrące, przenikające do naszego ciała chemiczne tutaj substancje. Jeżeli na tym etapie masz bunt w sobie, albo na tym etapie myślisz, że ja gadam bzdury, albo inaczej, albo nawet mnie popierasz i masz jakieś rozwiązania sprawdzone, napisz w komentarzu, podziel się ze mną, ja chętnie podyskutuję z Wami, bo nie zakładam, że jestem wszystko wiedząca i nieomylna, ale z perspektywy jakby tutaj wiedzy, którą posiadam, naprawdę uważam, że powinniście wszyscy, którzy mnie oglądają i słuchają, absolutnie od dziś nanieść na praktyczne zmiany tutaj, eliminację wielu rzeczy, z których na co dzień korzystacie, bo wydaje się, że jak idziesz do sklepu i to leży na półce, to znaczy, że jest dla nas dobre. Wydaje się, że jeżeli ktoś to dopuścił do sprzedaży, to jest ok. A to absolutnie nie jest ok i tylko do Ciebie należy prawo wyboru. Lecę dalej. Własne uprawy, wspomniany przeze mnie kompostownik, czyli ekokuchnia, troszkę wychodząc z kuchni na zewnątrz, bo możesz uprawiać na parapecie w kuchni sobie ziółka, czy kiełki, czy jakieś nawet drobne warzywka, ale oczywiście są takie osoby, które najprawdopodobniej mogą pójść dalej i głębiej w tym temacie, mieć jakąś szklarnię, mieć jakieś boksy i mieć swoje warzywka, swoje owoce. I to jest na pewno lepsze, fajniejsze rozwiązanie, ale żeby je uprawiać, ten kompostownik też Wam się przyda. Czyli resztki z warzyw. Pamiętaj, że cytrusy tutaj są dyskutowalne, a w zasadzie to do kompostownika ich się raczej nie wrzuca, ale można wrzucić je i w doniczki i wyhodować takie cytrynki sobie w doniczki. No dobra, to lecimy dalej. I jeszcze jest element, słuchajcie, samego przygotowywania posiłków, czyli taki element, gdzie możesz tą eko kuchnię pokazać poprzez na przykład gotowanie z przykrytą pokrywką, bo odparowywanie wody często powoduje, że ty tą wodę dolewasz, czyli po co ją odparowujesz, jak ją musisz i tak albo chcesz później dolać. Czyli na pewno jest to taki trik, nawyk eko-kuchni. Jeżeli chodzi o gotowanie, przyrządzanie posiłków, na pewno ekologicznym nie jest zrobienie tego w mikrofalówce.
Więc ja już od wielu lat, nawet jeśli mam teraz, to jest wyłączona i stoi jako mebel, bo ją trochę odziedziczyłam w spadku, ale to jest absolutnie toksyczne urządzenie. Nie proponuję z niego korzystać nawet doraźnie, żeby się nie świecił w ciemności. No tak, no i w takim razie, jeżeli masz jakieś wnioski po tym odcinku, może właśnie masz jakieś swoje nawyki, o których ja nie wspomniałam, bo naprawdę tutaj można wiele dokładać, to daj znać w komentarzu, podziel się z innymi. Niech nawet osoby, które oglądają ten odcinek, mogą też poczytać o Waszych innych tutaj pomysłach na ekokuchnię, a my się spotykamy za tydzień z kolejną odsłoną w serii Eko Życie i będziemy mówić o eko życiu. Także zobaczymy, co ja tam dla Was przygotuję w tamtym temacie nowym. No i zapraszam Was na czwartek z Pawłem. Także wszystkiego dobrego. Iskra Życia TV to kanał, na którym warto być, warto słuchać. Także polecam, bądźcie ze mną na dłużej.